Aby dodać własny kod JavaScript, a także dowolny kod śledzący, taki jak Google Analytics lub Facebook Pixel na stronie docelowej, przejdź do panelu strony i wybierz kartę JavaScript. Kliknij przycisk Dodaj nowy skrypt. Nadaj tytuł swojemu kodowi, określ jego pozycję, wybierz, czy ma być zastosowany na stronie głównej, stronie konwersji, czy na obu stronach, a na koniec dodaj sam kod. Gdy będziesz gotowy, kliknij przycisk Dodaj skrypt. Zarówno C S S, jak i H T M L można dodać w edytorze. Niestandardowe kody C S S można dodać w zakładce Ustawienia strony, klikając przycisk Dodaj własny C S S. Widget H T M L jest z kolei dostępny po lewej stronie edytora. Wystarczy przeciągnąć i upuścić widget, a następnie dwukrotnie kliknąć, aby wkleić kod. Elementy dodane w widgetie H T M L będą widoczne na stronie docelowej dopiero po opublikowaniu strony.